Ty, co ty mnie tak mocno bijesz?
Albo jest test, albo nie ma testu, no. Coś jakby pękło.
Słuchaj, ja ci mówiłem, że nie tak mocno, tak było, nie było tak napisane w scenariuszu, że tak mocno ma być, no.
W scenariuszu było napisane wali. A poza tym ja jestem w ogóle człowiek silny.
Ale co, krzesło czy ten, czy kask?
Nie, my w ogóle to mieliśmy przecież o butach. Bo wiesz, kask kaskiem to się zakłada wyłącznie od święta w naszym przypadku, prawda?
Ładny but jest, piękny,
No, a to kupiłem niedawno.
elegancki.
Nie powiem jaka firma, a bardzo wyrafinowana firma, doskonale znana na rynku światowym.
No właśnie, żeby takie rzeczy się nie działy, to nie testy typu brutalnego bicia młotkiem po głowie, ale rzeczy znacznie bardziej wyrafinowane. Na przykład badanie zginania materiału na wierzch obuwia, bo tu jest właśnie ten newralgiczny punkt w tym zgięciu. Chodzi o to, żeby stwierdzić po badaniu 200-300 tysięcy takich ugięć, czy materiał wytrzymuje. No ale ponieważ but nie składa się tylko z wierzchu, a również z podeszwy i paru jeszcze innych dodatków, więc badanie całości, która też w zależności od tego, co się bada, czy wierzch, czy podeszwę, musi przejść te 200 czy 300 tysięcy takich ugięć, by stwierdzić, czy to będzie się trzymało. Tym bardziej te badania są potrzebne, że wkraczają coraz to nowe konstrukcje, taka jak ta. Konstrukcja z wtrysku. To właściwie w jednym wtrysku powstaje tego typu but i to stawia zupełnie nowe wymagania dotyczące i materiałów, i czegoś tak nieuchwytnego jak higiena takiego obuwia. Więc powstały urządzenia badawcze dosyć niezwykłe. To jest symulator tego, co dzieje się wewnątrz obuwia i co pozwala stwierdzić, jak będzie zachowywał się wierzch i na przykład podszewka, jakie są walory higieniczne tego obuwia. Termopara, tłok w środku, przy czym wariantów może być kilka, bo może być również umieszczona wewnątrz tego testowego buta skarpetka na przykład bawełniana czy wełniana. I teraz dzięki właśnie takiemu Działaniu tłoka wewnątrz tego obuwia, symulującemu ssanie stopy, ten ruch na przykład w czasie chodzenia albo w czasie biegu. Możemy metodą wagową ustalić, ile potu czy wilgoci, która powstała w czasie chodzenia, zostało zaabsorbowane przez podszewkę, ile przeniknęło na zewnątrz, jak szybko ten materiał
Przepraszam, a syntetyczny zapach także. No bo wiesz, mam znajomego, któremu nogi, prawda, pocą się zdecydowanie bardziej niż mnie.
Na ten temat nauka milczy.
Zresztą
A czy to podważa jakość testu? Ale chwileczkę, bo nie dokończyłem.
w tej grze,
A powinno być tak, skarpetka jest jak najprędzej sucha, podszewka przepuszcza wilgoć, materiał, z którego zrobiony jest wierzch, wysycha bardzo szybko. Wtedy obuwie jest higieniczne i dobre.
a to jest tylko, wiesz, historia obuwia, a tak naprawdę w grze stopa reszta świata liczy się przecież całość, prawda? I no, wiesz,
No więc właśnie ta całość to jest między innymi takie urządzenie.
ta całość badana na przykład tak, czujnik umieszczony tam pod podbiciem, bieżnia, specjalny rejestrator, no i oczywiście badanie mikroklimatu wewnątrz samego buta, temperatura, wilgotność, wszystko po to, by stwierdzić, czy jest dobrze, czy źle. Ale tak zastanawiam się tym wszystkim. Do czego właściwie takie testy służą, mój szanowny kolego?
No jak to do czego? Między innymi do tego, żeby badać skuteczność rzeczy nowych. Wkroczyło na przykład w obuwnictwie coś takiego, co nazywa się popularnie rzepem, a co fachowo nazywa się taśmą samosczepną. Po prostu dwa takie paski, jeden pokryty
Takie godziny tortur.
haczykami,
Godziny tortur aż puści, tak?
a drugi takimi specjalnymi, z taką specjalną, innego rodzaju, bardzo gęstą taśmą i badanie, kiedy się zmęczy, czy po 10, czy po 15 tysiącach razy.
Tak, a czy przypadkiem, zobacz, czy przypadkiem ideologia tych wszystkich badań nie jest taka, że jest to po prostu stwierdzenie, że bez względu na to, co robimy, to, co wychodzi z fabryk, z urządzeń i tak dalej, jest po prostu złe.
Ma być skuteczne.
I my chcemy z góry wyłącznie wiedzieć, jak to jest złe. Jednym słowem, czy but starczy tylko na rok, czy tylko na pół roku.
Więc to jest podejście zawodowego pesymisty.
Czy...
My chcemy wiedzieć,
Ale taki jest świat, jeśli...
nie jak to jest złe, tylko czy to jest dobre. Krótko mówiąc, oprócz takich jakościowych badań chcemy poznać przede wszystkim skuteczność działania otaczających nas przedmiotów. I w ogóle o tym między innymi będzie ta dzisiejsza historia, czyli tytułowy test, część pierwsza.
Szokujące. Ale tak właśnie wygląda badawcza trzepaczka do dywanów.
Creative inspiration.
Istotnym do niej dodatkiem jest coś, co można znaleźć w każdym domu, ale co produkuje się tylko w Szwecji.
Next, a container of, well, you'll never guess what. A clue. What is it that must be imported from Sweden, although you can find plenty in your own home?
Chodzi oczywiście o kurz, ale dość niezwykły. Ten jest międzynarodowy i standardowy, odpowiadający ściśle określonym wymaganiom.
Dust. International standard dust. Produced to a rigid specification.
Teraz trzeba jeszcze pobrudzić, aby potem można było posprzątać.
Next, a variation on a garden.
Stalowy walec o wadze dokładnie 16 kg wgniata standardowy kurz w nie mniej standardowy dywan z prędkością dokładnie 1 metra na 45 sekund.
Precisely 33 pounds of solid steel, rolling the dust in precisely 1 meter every 45 seconds. Twice all over, and then, at 3 times that speed, 28 more times.
Najpierw dwa razy, a potem 28 razy z dwukrotnie większą prędkością. A całe to misterium po to, by sprawdzić, jak działa odkurzacz.
And the test? It's for vacuum cleaners, and precisely the same test is used throughout the world.
Procedura jest identyczna we wszystkich laboratoriach świata. Finał banalnie prosty.
The rest is easy. It's just a case of weighing the bag to see how much of that dust was picked up.
Trzeba zważyć papierowy pojemnik i porównać z ilością rozsypanego wcześniej kurzu. Dobry odkurzacz wciągnie prawie wszystko, nawet psią sierść, gdy badacze zakończą pracę nad międzynarodowym standardowym włosem psa.
Having beaten the dust barrier, now the testers are developing international standard.
Z kurzem jednak pół biedy, bo się nie rusza.
In Berkhamsted, deep in the home counties, the testers need flies, 100,000 houseflies a week, every week, winter and summer.
Gorzej z muchami. I dlatego w tym laboratorium badacze potrzebują co tydzień 100 tysięcy domowych much. Zimą i latem, bez różnicy, tydzień za tygodniem.
These are the pupae. They are being measured out into net cages, about 150 a time.
Poczwarki wędrują do specjalnych klatek. W każdej jest ich 150 i mają tu pełny komfort.
They are reared in perfect conditions, exactly the right temperature, the right humidity, and the right food, a constant supply of milk and water.
Dobre jedzenie, odpowiednie ogrzewanie i właściwą wilgotność. Mleko i woda bez ograniczeń. Po tygodniu takich luksusowych wczasów trafiają w ręce specjalistów od prób.
After a week in the breeding room, they are ready. Every half hour for 3 days a week, clean, windowless test room.
Co pół godziny przez 3 dni w tygodniu w tym sterylnie czystym, pozbawionym okien pomieszczeniu zostaje rozpylona ściśle odmierzona dawka środka owadobójczego.
A tester gives a carefully timed squirt of fly killer.
Co pół godziny na spotkanie swego przeznaczenia wylatuje z klatek 300 much.
2 nets of flies are released, about 300 in all.
Środek muchobójczy ma dwa podstawowe składniki.
Fly killer has two main ingredients, one to knock down the fly and the other to actually kill it.
Jeden, który ogłusza muchę i drugi, który zabija.
It's a quick knockdown that's vital.
Najważniejsze w tej walce jest błyskawiczne ogłuszenie.
That's what sells the stuff.
Przeciwnika, niczym boksera, należy jak najszybciej powalić z nóg.
After 2 minutes, the testers count the number of flies on the floor. They are monitoring that knockdown effect.
Po 2 minutach liczy się muchy leżące na podłodze.
They will do it again at 4 and 6 minutes.
To właśnie miara skuteczności ogłuszania.
Usually, by the 8-minute count, it's easier to note the ones still flying.
W czwartej i szóstej minucie kolejne liczenie. Po 8 minutach z reguły łatwiej policzyć te, które jeszcze latają.
W 10. minucie jest już po wszystkim.
10 minutes, the test is over. Now the collection.
Test został zakończony.
All the flies, whether they be bit, knocked down, or dead, are subject to jam jars.
Teraz trzeba muchy pozbierać, raczej wessać do szklanego naczynia.
And now they're off to the recovery room.
Za tymi drzwiami jest prawdziwy raj. Oddział odzyskiwania zdrowia.
The survivors, if there are any, are in for the time of their life.
Tym muchom, które przeżyły, o ile w ogóle są takie, nie zabraknie tutaj nawet ptasiego mleka.
They are given as much sugar, water as they can eat. This is to make sure that if any are going to live, they do in fact thrive.
Cukier i woda w dowolnych ilościach. Wszystko po to, aby odzyskały pełnię sił.
24 hours later, the jars are examined.
Po 24 godzinach intensywnej terapii nadchodzi czas próby ostatecznej.
All the dead flies are taken out and sent.
Wszystkie martwe muchy wyjmuje się z naczynia i segreguje według płci, zgodnie z zasadą równouprawnienia.
After all, male equality. If you are wondering how, well, it's quite understood.
Białe podbrzusze to osobnik płci żeńskiej.
It's a female. Then they are counted. Out of the original 300 or so, if more than one fly is still alive, the fly killer has not passed the standard test.
Teraz liczenie. Jeśli spośród 300 much użytych w tej próbie żyje więcej niż jedna, środek owadobójczy będzie odrzucony. Nie zdał po prostu standardowego egzaminu.
What happens to the fly that is still alive?
A co stanie się z tą muchą, która przeżyła? No cóż, nauka wymaga ofiar.
Oh, use of chloroform.
Skoro tak, to nawet to kłucie jest jakby uzasadnione. Zobacz, takimi elementami swego czasu w średniowieczu dżentelmeni udowadniali, prawda, swoją wyższość, a obecnie włącz mi może tę maszynerię. I tak 20 minut. Prawda, założone próbki materiału, a atakowane przez 20 minut <laughs> strasznie brutalnym, średniowiecznym narzędziem. Po to tylko, by stwierdzić, jak właściwie zachowują się w zetknięciu z czymś ostrym, z ostrymi krawężniami, jak się mechacą. Przy czym nie wystarczy oczywiście sprawdzenie wzrokowe, jest bardzo poważny, naukowy, porównawczy test. Próbka wyjęta z takiego urządzenia po męczarni. Przesuń mi może na kolejne.
Tak. W tą stronę.
Nie, nie. Do siebie, do siebie. Tu jest za dużo zmechaceń.
Tak. Za dużo.
Za dużo. Jeszcze, jeszcze. 2, 3. O, to chyba to będzie.
To jest to?
To jest trójeczka. Im większa liczba, tym lepiej. Parametr tkaniny rośnie.
To widzę, przekonałeś się do badań testowych.
Nie. Ale ty nie czujesz tego sarkazmu psiakoś w głosie. No przecież to wszystko jest niesamowicie śmieszne.
Nie, nie wyczułem.
Ja rozumiem, że tego typu eksperymenty zapewne zostały wymyślone przez odpowiednie federacje konsumentów, żeby stwierdzić, prawda, z jakim to paskudnym towarem mają naprawdę do czynienia. No, ty dodajesz do tego ideologię naukową.
Ale czy ty nie rozumiesz, że tylko takie badania po pierwsze pozwalają naprawdę stwierdzić, jakie są walory użytkowe tkaniny, a po drugie są motorem postępu, bo po prostu dzięki temu powstają rzeczy lepsze. Jeśli już jesteśmy przy włókiennictwie, to drugi argument, który pokazuje, jak finezyjne rzeczy bada się przy pomocy takich metod. Próbki tkaniny która będzie zagniatana po to, by stwierdzić, czy będzie się mięła po prostu w trakcie użytkowania. I to jest test, który każdemu, kto wie, jak fatalnie może wyglądać odzież po dłuższym na przykład siedzeniu na krześle, nie trzeba tego specjalnie długo tłumaczyć. Urządzenie, które z określoną siłą kilkunastu kilogramów na centymetr kwadratowy zagniata w tej chwili tkaninę, to powinno trwać 15 minut. Tu oczywiście ten czas biegnie znacznie szybciej i po tych 15 minutach próbka zostaje wyjęta. Tkanina odpręża się teraz 15 minut, ale już widać, że te zagniecenia powstały. Pytanie jest tylko, czy są one duże, czy małe. Do tego służy specjalny kątomierz, który pozwala ustalić, jak mocno ta tkanina została zagięta, a potem odprężona. Ideałem byłoby oczywiście, gdyby odprężyła się do 180 stopni, czyli wróciła do punktu wyjścia.
No i co? I
Tak dobrze nigdy nie jest, ale nie jest źle, bo to jest mniej więcej 150, 140 stopni. Są to wyniki oczywiście nie mające realnego znaczenia.
postęp mierzony ilością zagnieceń, tak, na spodenkach.
No na przykład, dlaczego nie?
Nie no, oczywiście można i taką filozofię rozwijać, przy czym widzisz, gdyby z tego wynikało coś naprawdę istotnego, z takiego towarzystwa przedmiotów, których jest coraz więcej i które są lepsze w stosunku do tego, które były produkowane kiedyś, może warto byłoby produkować tak specjalne stanowiska badawcze. Ale wydaje się, że wiesz, jeśli mówić gdziekolwiek o sensie wody odrobinę,
No bardzo proszę.
bardzo proszę. Bywały sytuacje, kiedy w momencie wstrząśnięcia to nie wytrzymywało. A, ciśnienie.
Tonic water bottle.
Ciśnienie. Tu objawia się w postaci bąbelków.
Power of the fizz that concerns them.
A tu nadaje kształt i wytrzymałość.
Most of us know about pressure from car tires, 26 pounds per square inch.
Prawie 2 kg na centymetr kwadratowy.
But how does this pressure compare with the fizz of tonic?
Dużo to czy mało? Jak się ma to do ciśnienia bąbelków w butelce?
Every day in a glass factory in Doncaster, the testers prepare bottles to check that even after you've given a good shake, the glass is still strong enough.
Proste pytanie. Nie bez sensu. Producenci butelek wiedzą o tym od dawna. Dziś każda partia tych opakowań przejść musi swoisty tor przeszkód. Wiadomo, że szkło i ciśnienie to duże niebezpieczeństwo, nie tylko dla oczu.
100, 200,
I wstrząsanie butelką, choćby nie wiem jak silne, przypominać o tym nie może.
320 pounds per square inch.
7, 14, 23 kg na centymetr kwadratowy.
I bet that surprised you. Now a beer bottle.
Podobnie rzecz ma się z butelką piwa. Wynik niezwykły, a wiedzieć trzeba, że norma to 14 kg na centymetr kwadratowy.
315. 200 is the pass mark. Below that, and the whole batch will be destroyed.
Gdy flaszka pęknie, cała partia idzie na stłuczki, choć zwykle butelki są zaskakująco wytrzymałe.
Now, how about this familiar shaped bottle?
A ten znajomy kształt to niewątpliwa rekordzistka.
200, 400, 600,
20, 30, 40 kg, 50 kg na centymetr kwadratowy.
720 pounds per square inch. And yet the fizz will only be about 50.
Projektowanie na wyrost to cecha z góry założona w tego typu opakowaniach.
A science so over-designed?
Strzelić może bowiem nawet woda sodowa i to nie tylko do głowy, ale w głowę.
This equipment is for use in food factories.
Choć bywa, że strzelają rzeczy dziwne. Nigdy przecież nie podejrzewalibyśmy mąki, mleka czy jajek w proszku o zdolności trotylu.
Testers of the Health and Safety Executive must outstanding dust explosion.
A okazuje się, że i zwykły kurz stać się może przyczyną tragedii.
Almost anything that burns, high enough powder, and being blown about enough, can explode.
Wystarcza iskra, by przy odpowiednim stężeniu pyłu nastąpił wybuch.
That includes custard powder.
Eksplodować może wszystko, co się pali, nawet budyń w proszku.
But outside the goons, who's ever heard of exploding custard powder?
A oto eksperyment dla niedowiarków.
TD reveals all. Take 4 grams of ordinary.
Dokładnie odważone 4 gramy proszku. I zwyczajny spodek. Na razie całkiem normalnie.
Now tip it into a saucer. Place a glass tube directly above it.
Dodajmy jednak szklaną rurę,
Stick into the tube a small coil, more like a car cigarette lighter.
a w niej umieśćmy małą spiralę, która spełni rolę zapalnika. Gdy spirala nagrzeje się do czerwoności, można zacząć dmuchać w rurę proszkiem.
When it gets red hot, be ready to blow the custard powder past it. It works every time.
Działa identycznie za każdym razem. Nie są to żadne cuda, tak samo strzela cukier puder i dziesiątki innych środków spożywczych.
But there's nothing magic about custard powder. Icing sugar can go the same way.
A że może to być groźne, wystarczy spojrzeć na jeden tylko przykład.
And this shows the power of the real thing.
A właśnie ten pochodzi z fabryki koncentratów spożywczych w Banbury w Wielkiej Brytanii.
An explosion in Britain's #1 custard powder factory. In Banbury, Oxfordshire, November 1981. 800 testers.
Zagrożenie eksplozją rośnie w miarę użycia łatwopalnych produktów.
But back to the testers. On the Derbyshire Moors is the Health and Safety Executive's test centre for explosions.
To była kiedyś beczka z acetonem. Właśnie była. Rozpuszczalnik do farb i lakierów nadaje się, jak widać, do fajerwerków.
That was an oil drum of acetone. It's used in nail varnish remover. And it's here they test bottled gas containers.
Ale jeszcze bardziej niebezpieczny jest gaz propan-butan.
The valve has to be foolproof.
I dlatego butla musi być odporna na głupców.
This test demands cooking the cylinder.
Nawet wyjątkowych, którzy wsadzają butlę w ognisko.
As the container gets hotter, the pressure inside builds up.
Ciśnienie gazu w butli rośnie wówczas błyskawicznie.
That jet shows that the safety valve is working, releasing a controlled amount of gas.
Ale pochodnie palącego się gazu wyraźnie pokazują, jak działa zawór bezpieczeństwa.
And if the valve wasn't fitted?
Gaz uchodzi z butli w sposób kontrolowany. A gdyby tak zaworu nie było?
They also test fireworks.
Margines bezpieczeństwa musi być zawsze.
New ones from abroad, this one's Chinese, have to be checked out before they can be imported.
I dlatego testom podlegają nawet rzeczy, których jedynym zadaniem jest wybuchać. Ognie sztuczne nie mogą zapalać się same i ani zbyt wcześnie, ani zbyt późno.
The dummy is to give some sense of scale.
I tu, jak wszędzie, szuka się złotego środka, by świat pełen zasadzek uczynić dla człowieka bezpiecznym, nawet wbrew jego woli i obok świadomości.
And now in slow motion.
Katastrofy na życzenie i znowu trochę więcej zabawy i znowu trochę więcej informacji. Tektura.
Uderzenie ostrzem. Tak się bada odporność na przebicie. No wiadomo, czy nadaje się do pewnego rodzaju opakowań, czy nie. Albo może bardziej obłe działanie. Test zwany odpornością na przepuklenie, tak jakby działanie tępym paluchem. Tak gliceryna od dołu wypychała. Oj, proszę bardzo. I znów wiadomo, czy to się będzie nadawało do przechowywania pewnych produktów, czy też nie. Albo taka historia. Kartonik, z którego budowane są przecież ogromne ilości opakowań i maszyneria sprawdzająca odporność, czy też nawet podatność, można powiedzieć, na zginanie. Zwykły kartonik. Tensometr wychyla się gwałtownie. No, prawie 5. I kartonik innego rodzaju, w którym czułym okiem dostrzec można takie zagniecenie. Tak przygotowywane są opakowania kartonowe dla potrzeb automatycznych cykli pakowań. Tym razem nie osiąga nawet dwóch. I dzięki temu maszyneria, która automatycznie wykonuje pudełka, jednym ruchem będzie to robiła bardzo dobrze. Tak, a nie na przykład tak. Albo folia, w którą pakuje się coraz więcej produktów, także pochodzenia spożywczego. Tu folia do pakowania mleka. Nacięcie i sprawdzenie, czy pod wpływem minimalnych sił nie będzie przypadkiem ten otwór powiększał się jakby sam z siebie. No, prawie wytrzymało. Gdyby obejrzeć to dokładniej, można by stwierdzić, czy wiesz, ta dziurka rozszerza się wzdłuż, czy w poprzek.
Krótko mówiąc, czy mleko się wyleje, panie inżynierze, czy nie?
A gdyby tam było w taką folię opakowane coś zdecydowanie mniej korzystnego dla zdrowia, to byłby już duży problem. Ale nawet czynniki tak estetyczne, powiedzmy, jak no, przepuszczalność światła, przezroczystość. Ustawiona. Specjalna żarówka standardowa, folia na drodze świetlnej, zamknięcie, pomiar. No, 90% przepuszczalności światła, ewentualnie, jak kto sobie życzy, odrobinę inny parametr, tym razem ustawienie na 100.
Odwrócenie głowicy. I to jest procent zmętnienia. Przy czym to właściwie ma znaczenie tylko estetyczne, prawda? Czy to mięsko, czy kiełbaskę zapakowaną w tego typu folię widać lepiej, czy gorzej.
No ale
Choć w niektórych przypadkach...
takich badań oczywiście to może mieć znaczenie nie tylko estetyczne, ale przede wszystkim takich badań wykonuje się nieskończoną po prostu ilość, co sam właśnie udowodniłeś.
Właśnie, mam w ogóle wrażenie, że zaczyna się w tej chwili konstruowanie specjalnych stanowisk i specjalnych urządzeń do uzyskania jednej konkretnej informacji, której gdzieś tam zabrakło. Jasne, że można najpierw coś wyprodukować i dać to użytkownikom do oceny. No ale to oznacza pieniądze, prawda? Jeśli wiadomo coś przedtem, to znaczy, że jesteśmy odrobinę bogatsi. O to, czego nie straciliśmy.
To przede wszystkim jest na ogół za późno. A wracając jeszcze do takich materiałów, bo można powiedzieć, dlaczego tak dużo wagi poświęcamy tym opakowaniom, bo po prostu to jest chyba, gdyby policzyć największa ilość rzeczy, jaką nas obecnie otacza, to są właśnie opakowania. I powstają rzeczy niezwykłe i w związku z tym niezwykłe metody badawcze. Folia, która po prostu wraca do poprzedniego kształtu, jest elastyczna, a równocześnie skleja się sama i nadaje się na przykład do tego, żeby zapakować w nią człowieka. Tego jeszcze nie było. Gdybyś to przez chwilę podtrzymał i obracaj się.
O, proszę bardzo. Słuchaj, ale nie masz wrażenia, że to wszystko jest jednak w dalszym ciągu potwierdzeniem faktu, jak bardzo niedoskonały świat udało nam się dotąd zrobić?
Mnie się wydaje, że to jest potwierdzenie faktu, że po prostu te badania są jednak niezbędne, a powstają rzeczy tak fantastycznie wytrzymałe, że wreszcie mam chwilę świętego spokoju. To jeszcze dokładniej zakleimy tak jak kanapkę, ponieważ ta folia zlepia się sama ze sobą. Jest miękka, elastyczna i niestety szans już nie ma żadnych. Próbowaliśmy dzisiaj udowodnić czy pokazać jedno, że tych badań na temat produktów otaczającego nas świata prowadzi się niezwykle dużo, że robi się rzeczy może i proste, może i niekiedy banalne, ale o których na ogół się nie wie. I to też jest interesujące i warto o tym pamiętać. A poza tym, że sensem tych badań jest to, żeby ten świat wokół nas był trochę po prostu lepszy i trochę bardziej bezpieczny.
Jeśli tylko coś może pójść źle, to pójdzie, mawiają pesymiści.
Miners are wound up and down the mine shaft in what are called cages.
No i bywa, że wykrakują.
In 1973, there was a tragic accident at Markham Colliery in Derbyshire.
W 1973 roku w jednej z angielskich kopalń węgla puściły liny trzymające klatkę windy.
The winding mechanism failed, and a cage dropped to the bottom, killing 18 miners.
Efektem było 18 nekrologów.
The problem when there's common flood scientists, whether it be lifts or cars, is how to make the impact more survivable.
Kruche ludzkie ciało nie ma zbyt wielu szans wobec przeciążeń towarzyszących uderzeniom. Ale krakanie pesymistów jest potrzebne, zwraca uwagę na to, co wymaga przemyśleń, ulepszeń.
One idea they came up with can be demonstrated with a soft drink Can. One end has been cut off, otherwise standard.
Wieść niesie, że pomysłodawca tej metody był wytrawnym piwoszem, ale puszek nie wyrzucał na śmietnik.
Placed at the bottom of the model shaft.
Dwa standardowe, cienkościenne pojemniki na dnie modelowego szybu kopalni.
The speed at impact was exactly the same, but instead of dropping instantly, progressive squashing of the can slowed the fall gradually.
Szybkość upadku była taka sama, ale gwałtowne uderzenie zmieniło się w stopniowe, hamujące zgniatanie metalu. Tak narodziła się szansa na przeżycie.
Now for a full size.
Oczywiście skala musi ulec zmianie. I oczywiście znów potrzebne jest specjalne stanowisko badawcze do symulacji tego, co w życiu najgorsze.
Chrome is filling the full
Sztuczny szyb, sztuczna klatka górniczej windy do analizowania prawdziwych upadków z szybkością 3 metrów na sekundę.
This will be the equivalent of a heavy lift dropping 3 meters a second.
5, 4, 3, 2, 1, fire.
Tu wszystko dzieje się ogromnie szybko, ale na zwolnionym filmie dokładnie widać, że wielki beczkowy amortyzator zachowuje się tak, jak podpowiedziały puszki po piwie.
It happened very fast, but with slow motion, see the weight crinkle is exactly the same way as that principle of slow crushability is now being applied in all places children's playground.
I na wielkiej skali ryzyka wskazówka delikatnie opadła.
Here, the problem of the ground.
Ryzyko. Nie myśmy je wymyślili, było zawsze.
Hard and fall You don't have to drop very hard to kill So what the best surface to play on?
Tyle, że czasem wzrasta, bo gdzieś w otoczeniu dokonujemy zmian nie zawsze przemyślanych do końca. Na przykład place zabaw wylane asfaltem. Żeby było gładko.
Greater London scientists have developed a machine for testing just that.
Wystarczyło, by wskazówka na skali ryzyka drgnęła.
This object has the weight of a 7-year-old boy's head.
Ten okrągły przedmiot ma ciężar głowy 7-letniego chłopca.
He's going to be dropped head first, as it were, from a different height.
Zrobili go sadyści, by analizować sytuację, gdy mały człowiek przewraca się i leci głową naprzód.
Wired up so that testers can analyze the impact.
Na ekranie od ręki otrzymuje się komputerową analizę elektronicznych wstrząsów mózgu.
Deaths are not usually from broken bones, but from the brain splattering against the inside of the...
Bo najwięcej tragicznych wypadków wcale nie wiąże się z uszkodzeniem kości. 30 cm nad asfaltem.
This is about 10 inches above bitumen. The testers look at the steepness of the trace.
Im bardziej stroma krzywa, tym większe ryzyko.
Surprisingly, that 10-inch drop would have killed.
Szokujące, ale taki upadek z 30 cm może skończyć się śmiercią.
The jump would have been about the same. The question is, can safer surfaces be developed?
Pod tym względem asfalt i beton niewiele się różnią, ale podłoże testuje się nie tylko po to, by stwierdzić, jak jest źle.
The testers now take the weight to the height of a swing, about 5 feet.
Asfalt można przecież pokryć cienką skórką spienionego tworzywa. Tym razem sztuczna głowa symuluje upadek z huśtawki, około 1,5 metra.
And the trace is less steep. A child would have survived that drop.
Elektroniczna górka nie jest już tak stroma. Taki upadek dla małego człowieka skończy się strachem.
Now a thicker artificial surface.
Rośnie grubość sztucznej wykładziny. Półkula wędruje aż na szczyt badawczej wieży.
They take the weight right to the top, about the height of a slide.
Odpowiednik nieszczęścia na zjeżdżalni.
Smoother still, liable to even falling 9 feet head first.
Łagodny wzgórek. Na tak zabezpieczonym placu zabaw niegroźny jest nawet upadek głową naprzód z wysokości 2,5 metra.
Can these surfaces stand up to the wear and tear of children? In Lambeth, patchwork.
Pytanie jeszcze, jak takie podłoże wytrzyma gwałtowną, destrukcyjną działalność dzieci? I w tym przypadku odpowiedzi szuka się w teście na badawczym poligonie, gdzie młodzi ludzie szaleją w całkowicie naukowych celach.
Incidentally, MD was curious as to how safe grass is. Almost as good as the best artificial surface, but that's under a wet winter.
A zespół sadystów przy okazji ocenia bezpieczeństwo tradycyjnego trawiastego podwórka.
In a dry summer, they found grass had the same killer rating as concrete.
Niesamowite, prawie tak dobrze jak przy najlepszej gąbczastej wykładzinie.
This is the bike into a curb at 12 miles per hour test.
Ale niestety tylko w przypadku bujnej trawy. W czasie suchego lata łysy trawnik jest równie niebezpieczny jak beton. Ryzyko. Nie myśmy je wymyślili.
The testers don't like this, though.
Było zawsze.
It's too variable.
A my, budując cywilizację przedmiotów, dajemy mu tylko dodatkową szansę na wzrost.
The bike doesn't always fall the same way.
No bo jeśli coś może pójść źle, a więc czapki z głów przed pesymistami, którzy z wiedzy o tym, co może się stać, czynią filozofię postępu.
Under more controllable conditions, the same 12 mile an hour test. The pendulum is the equivalent of the curb, and it's easy to measure the braking point.